Niezależnie od tego, czy mówimy o lasach tropikalnych, czy o własnym podwórku, dla całej naszej planety zagrożeniem jest plastik. Jak my, studenci, możemy podejmować z nim walkę?
Mówi się, że e, na przykład plastikowa siatka rozkłada się trzysta lat, albo pięćset, albo sto. E, różne wersje można spotkać. E, I te różne wersje można spotkać dlatego, że żaden plastik, który został jeszcze wyprodukowany, jeszcze nigdy się nie rozłożył. Za trzysta lat to ludzie nie będą chcieli chodzić do muzeów. Właściwie muzea nie będą potrzebne, bo to, jak żyliśmy, będzie można zobaczyć e, cały czas na ziemi. E, wszystko to, z czego korzystaliśmy, nadal tutaj będzie. Moje życie zostanie prawdopodobnie na tej planecie już na zawsze.
Korzystać na tyle, na ile musimy, ale tak, żeby myśleć o przyszłych pokoleniach, które po nas przyjdą i które w równym stopniu, w równym stopniu będą miały dostęp do tego, do czego my mamy dostęp, przyrodniczego oczywiście. A jeżeli wielkie koncerny, korporacje zmienią myślenie, to wtedy też i nam lokalnie, mi się wydaje, będzie łatwiej zmienić to nasze podejście.
Wychodzę z założenia, że jestem tylko człowiekiem, który żyje w mieście, nie w agroturystyce, w lesie, gdzie może wszystko sama, sama mogłabym produkować, więc staram się po prostu ograniczać, nie dać się zwariować i żeby się nie zniechęcić.
Krokiem, który, który możemy wprowadzić w życie właściwie od zaraz, jest rezygnacja z foliówek. To, że nosimy wielorazowe duże torby na zakupy, to wydaje mi się, że już tak się utrwaliło w naszym społeczeństwie, ale niestety jeszcze często korzystamy z foliówek, na przykład kupując jedno jabłko, dwie cebule, jednego ogórka i wszystko pakujemy do osobnych foliówek. Ja mam świetną tego alternatywę. E, Otóż są to takie woreczki wielorazowe, płócienne, które można prać, które są w różnych wielkościach. E, I one nie dość, że nam ułatwiają życie, ułatwiają życie kasjerkom, kasjerkom w sklepach. E, Do takiego woreczka możemy nałożyć sobie cebulę, jabłko, paprykę, można nałożyć sobie kaszy, orzechów, suszonych owoców, tak naprawdę czego tylko chcemy. Ten woreczek jest na tyle lekki, że nie przeszkadza nam zupełnie w ważeniu, a ponadto można użyć taki woreczek samemu, na przykład ze starej firanki.
To na pewno dobrze jest zrobić wymiankę ciuchową ze znajomymi, oddać do komisu, do bazaru miejskiego, wystawić w internecie, na jakichś grupach czy aplikacjach, albo oddać na zbiórki dla uchodźców, domu samotnej matki. Mam wrażenie, że cały czas coś się dzieje i gdzieś ktoś potrzebuje i przydadzą się te nasze rzeczy.
Można też iść o krok dalej i, że tak powiem, wszystkie środki higieniczne wymienić na te bardziej, bardziej ekologiczne. Ja sama korzystam z płatków bawełnianych wielorazowych zamiast zwykłych wacików. Myję też twarz gąbką naturalną i to bardzo poprawiło stan mojej cery. Ponadto zamiast żelu pod prysznic, który jest w butelce i który wymieniamy raz w tygodniu, można użyć zwykłego mydła, które bardzo ładnie pachnie. Co ciekawe, takie środki higieniczne skierowane stricte dla kobiet również można wymienić, dlatego że coraz więcej firm oferuje czy podpaski, czy tampony, które są z zupełnie biodegradowalnych materiałów. No i ponadto są dużo zdrowsze. Można dzisiaj kupić bambusową szczoteczkę. Zamiast kupować wodę czy w ogóle napoje w plastikowych butelkach, możemy po prostu nosić ze sobą bidon, e, który starczy nam na bardzo wiele razy i nie wyrzucamy codziennie kilku butelek nawet e, plastikowych do śmieci.
Dobrze jest zrobić sobie y, audyt własnego życia i zobaczyć, gdzie najwięcej śmieci produkujemy, nad czym musimy najbardziej popracować i pomału, dzień po dniu, tydzień po tygodniu wprowadzać pomału te zmiany, tak żeby one były trwałe. Satysfakcja z tego i zliczenie, ile butelek, czy sztućców, czy siatek plastikowych oszczędziliśmy, ile zaoszczędziliśmy, myślę, że będzie bardzo motywująca.
Tych rozwiązań jest bardzo dużo, tylko trzeba poszukać i znaleźć trochę czasu i chęci w sobie.